My name is Hardcell, and I say it once more. I'm stronger now and I'm faster than before.
Cześć, z tej strony ThePolskiPoradnik i dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć napis 3D. Jak wiecie, wiele osób ma z tym problemy, także teraz Wam pokażę. Wchodzimy w Google i wpisujemy generator napisów 3D. Wchodzimy na stronę tworzenie www.4eu.pl. Podaję ją także w opisie. Gdzie tu mamy jakieś tam. Tutaj wpisujemy tak na przykład poradnik. I tu mamy dużo, dużo takich różnych czcionek. Ja najbardziej polecam silver. Rozmiar zawsze bierzemy na maksa. Kolor wybieramy sobie na scenie, jasność, ciemność, bla bla bla. Tu mamy przezroczystość cienia, czy wyrysować bez cienia. Ja proponuję wyrysować bez cienia. Odbicie też nie polecam. I tego też nie. Tylko tutaj wyrysuj bez cienia i teraz bierzemy generuj napis. Tu na dole nam się wygenerował napis. Bierzemy, naciskamy prawym, zapisz grafikę jako. To jest nasz cały napis 3D. Jeżeli chcecie go coś z nim zrobić, wklejacie go do Gimpa czy tam Painta i cała filozofia. Także to by było tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.